Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, a nam na pożytek nasz zbawienny na drugą niedzielę po objawieniu czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, mamy dary według użyczonej nam łaski różne, bądź to proroctwo w zakresie wiary, bądź to wykonywanie urzędu, w nauce dar nauczania, w upominaniu dar strofowania. Kto rozdaje, niech to czyni w prostocie. Kto jest zwierzchnikiem, niech się przejmuje troską. Kto pełni uczynki miłosierdzia, niech to czyni z weselem. Miłość wasza niech będzie bez obłudy. Znienawidźcie zło, a przylgnijcie do dobra. Miłością braterską nawzajem się miłując, w okazywaniu czci jedni drugich uprzedzajcie. W gorliwości niesłabnący, duchem płomienni, Panu służący, radujący się z nadziei, w ucisku wytrwali, w modlitwie gorliwi. Potrzeby świętych wspomagający, gościnności strzegący, błogosławcie prześladujących was, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Weselcie się z weselącymi, płaczcie z płaczącymi, bądźcie między sobą jednomyślni, nie wynosząc się nad innych, ale się z pokornymi zgadzając. Ewangelię zapisaną u świętego Jana Ewangelisty, którą jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy i uwagą wysłuchajmy. Onego czasu odbywały się gody weselne w Kanie Galilejskiej i była tam Matka Jezusowa. Zaproszono też na gody Jezusa wraz z uczniami Jego. A gdy zabrakło wina, rzekła Matka Jezusa do Niego: wina nie mają. I rzekł jej Jezus: zostaw to mnie, niewiasto, jeszcze nie nadeszła godzina moja. Mówi tedy matka Jego do sług: uczyńcie cokolwiek wam powie. A było tam 6 stągwi kamiennych ustawionych dla obrzędowych obmyć żydowskich, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 wiadra. Rzecze im Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. I rzekł do nich Jezus: zaczerpnijcie teraz i zanieście gospodarzowi wesela. I zanieśli. A gdy gospodarz skosztował wody, która się stała winem, a nie wiedział, skąd by się wzięło, lecz słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał gospodarz wesela oblubieńca i rzekł doń: każdy człowiek daje naprzód dobre wino, a kiedy się napiją, wtedy to, które jest gorsze. A ty zachowałeś dobre wino aż do tego czasu. Taki to początek cudów uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej i okazał chwałę swoją i uwierzyli weń uczniowie Jego.
Tyle jest słów Świętej Ewangelii przeznaczonych na dzisiejszą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ogłoszenia. Gimnazjum i Liceum Świętego Tomasza z Akwinu w Józefowie zaprasza na spektakl pod tytułem Pastorałka. Spektakl odbędzie się w piątek 22 stycznia o godzinie 18 w Miejskim Ośrodku Kultury w Józefowie. Serdecznie zapraszamy na jasełka, które odbędą się 24 stycznia po sumie około godziny 11:30 w sali pod kościołem. W tym dniu nie będzie katechezy. Również zapraszamy wszystkich chętnych chłopców w wieku od 7 do 13 roku życia na kolejne spotkanie Koła Rycerstwa Niepokalanej. Spotkanie odbędzie się w najbliższą sobotę. Program spotkania wywieszony jest na tablicy ogłoszeń w przedsionku kościoła. Również następna niedziela już jest pierwszą niedzielą przedpościa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zarządca wesela mówi do oblubieńca, że wino najpierw się daje dobre, a jak się napiją, kiedy już nie potrafią smakować, to daje się to gorsze. Ten zarzut jest jakby stawiany cały czas też Panu Jezusowi na różnych płaszczyznach i w różnych dziedzinach naszego życia, ponieważ czujemy, że to wino to przecież nie tylko o wino chodzi, tylko o pewną strategię Bożą. I dlatego też wielokrotnie ludzie nie potrafią zrozumieć Pana Jezusa. Otóż dzisiaj Go widzimy w szczególnej scenie, ponieważ jest na godach, jest na weselu. Jest tam z wielu powodów. Jeden z tych podstawowych powodów jest po to, ażeby instytucję małżeństwa podnieść na wyższy stopień bytowania. Mianowicie, ażeby małżeństwo stało się sakramentem, a zarazem zaślubiny mężczyzny i kobiety stały się obrazem mistycznego związku Chrystusa i Kościoła. To jest ogromna godność małżeństwa i to jest ten stan, który Bóg wybrał, ażeby ludzie się w nim uświęcali. I ten stan jest niesamowicie ważny dla każdego społeczeństwa i dla wszystkich narodów, ponieważ ten stan konstytuuje tak naprawdę przyszłość.
konkretnej społeczności ludzkiej. Jakie są te małżeństwa, takie potem są rodziny i takie potem jest całe społeczeństwo. Pan nasz Jezus Chrystus przychodzi tam, a zarazem daje nam bardzo ważną lekcję dotyczącą również małżeństwa, ale nie tylko. Otóż, moi drodzy, chciałbym wyjść od tych słów, ażeby zademonstrować w jakiś sposób problem, który był, ale szczególnie jest obecnie palącym problemem dla ludzi, którzy zawierają małżeństwa. Ponieważ mimo że tych małżeństw jest całkiem sporo, chociaż znacznie mniej niż kiedyś, to niestety odsetek małżeństw rozbitych jest jeszcze większy. I to jest przerażające, ponieważ tak naprawdę rozbite małżeństwo, małżeństwo, które się rozchodzi, które się kończy rozwodem, jest niejako antyobrazem, ponieważ już nie pokazuje w tym momencie związku, który jest nierozerwalny między Chrystusem a Kościołem. Otóż strategia Pana Jezusa jest taka, że On najpierw pozwala albo nawet każe kosztować cierpkie wino, ażeby potem móc zakosztować słodyczy wina, tego lepszego. Natomiast tendencja, jaka jest u wrogów naszego zbawienia, czyli w naszej naturze skażonej grzechem, w świecie i oczywiście u głównego nieprzyjaciela naszego, jakim jest diabeł, jest zupełnie inna. Kosztuj najpierw słodyczy, a potem zobaczysz, co będzie. I tak się dzieje, że już od grzechu pierworodnego ta tendencja się realizuje. Kusiciel mówi, będziesz jako Bóg, jeżeli zażyjesz słodyczy, którą ci proponuję. I potem przychodzi wielkie rozczarowanie, ponieważ człowiek stwierdza, że jest nagi, wcale nie jest jak Bóg, tylko po prostu wychodzi wszystko, cała jego fałszywość, wręcz można powiedzieć podłość. I dlatego wstydzi się siebie nawzajem.
I moi drodzy, tak się dzieje i z wielkim nasileniem aktualnie, że próbuje się, albo wręcz lansuje się pewien model podejścia również do małżeństwa jako do pewnej formy przyjemności, która ma się przynajmniej wyrażać na samym początku właśnie w pewnym samozadowoleniu tych, którzy się szykują do małżeństwa. Młodzi ludzie, którzy się zapoznają, zakochują się. A potem w pewnym momencie się okazuje, że tak naprawdę nie potrafią kochać. Oni jakby próbują realizować te swoje pragnienia tejże słodyczy, tego, ażeby właśnie być jako Bóg, tego jakby oddźwięku, tego niejako echa naszego grzechu pierworodnego i nie chcą najpierw jakby przyjąć tego cierpkiego wina, jakie Chrystus ofiaruje. Wina, które jest być może bardzo wymagające i wyśmiane przez ten świat. Natomiast jakby idą za pożądaniem swoim i to pożądanie starają się niejako na wszelki sposób zaspokoić. Liczy się, ażebym ja się czuł dobrze. I w tym momencie oczywiście na początku kosztują wiele słodyczy, ale potem okazuje się, że po tej słodyczy przychodzi właśnie cierpkie albo nawet gorzkie wino, do którego nie są wcale przyzwyczajeni. Chcieliby dalej kosztować słodyczy, ale życie się okazuje być bardziej wymagające. Życie każe ponosić ofiary, życie każe rezygnować. I gdy człowiek, który nie nauczył się tych rzeczy, który nie nauczył się od siebie wymagać i poświęcać się dla drugiej osoby, nie nauczył się ponosić wyrzeczenia dla tej drugiej osoby, czyli innymi słowy nie nauczył się kochać. Zaczyna szukać innych, alternatywnych sposobów, gdzie by mógł zrealizować swoją potrzebę przyjemności, skoro nie potrafi tej potrzeby już realizować w swojej rodzinie. I w tym momencie nastaje tragedia, ponieważ rodzina staje się niejako piekłem, z którego zaczynają współmałżonkowie uciekać, uciekać od siebie, od swoich spraw, które powinny ich łączyć i szukać jakby przyjemności w czym innym. Różne rzeczy tutaj przychodzą, oczywiście jakieś po prostu inne towarzystwo, używki, Wręcz związki cudzołożne. I to jest, myślę, że ta tendencja, którą bardzo mocno obserwujemy, która jest tak bardzo mocno lansowana chociażby przez media, jest niewątpliwie w dużym stopniu odpowiedzią na ten kryzys, który jest. Na ten kryzys, który niszczy <clears throat> społeczeństwo przez niszczenie rodziny czy też małżeństwa. Przez niejako podeptanie tego wielkiego sakramentu, który nie staje się dla tych ludzi, którzy nie potrafią kochać, drogą do uświęcenia, tylko drogą do osobistego dramatu. Natomiast przychodzi Chrystus, o którym Jego matka mówi: uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. I On mówi tymże ludziom tutaj na weselu rzecz totalnie absurdalną. Nie ma wina, a On mówi: napełnijcie wodą te stągwie. Przecież to jest jakiś totalny absurd. Czy my byśmy tak chętnie posłuchali takiego Pana Jezusa, który by nam powiedział, my tu nie mamy wina, mamy poważny problem, On nam mówi, napełnijcie wodą. Ku czemu zmierzam? Przychodzi Chrystus i daje nam swoje przykazania. Daje nam bardzo wyraźne wymogi. Te wymogi, które wielokrotnie ciążą, zwłaszcza narzeczonych. Jednym z tych przykazań jest to szóste przykazanie: nie cudzołóż. Nie wchodź w relację, do której jeszcze nie zostałeś niejako wprowadzony przez błogosławieństwo Chrystusowe. I wielokrotnie młodzi ludzie przychodzą i mówią, ale nie rozumiem tego. Totalnie tego nie rozumiem. Dlaczego nie mogę? Dlaczego nie mogę zażywać tej słodyczy? Jest to dla mnie niepojęte. Otóż prosta jest sprawa. Po to, ażeby pożądać, człowiek nie musi się uczyć. My mamy to w swojej naturze. My jesteśmy z natury swojej w większym lub mniejszym stopniu egoistami. I ażeby zaspokajać swój egoizm w jakikolwiek sposób, ażeby traktować drugą osobę jako przedmiot, nawet jeżeli siebie łudzę, że ją kocham, to tak naprawdę nie musimy żadnego wysiłku wkładać. To jest dla nas zupełnie naturalne, niestety, zachowanie. Ale w momencie, kiedy przychodzi Chrystus i mówi, ażeby zupełnie inaczej postąpić, to się pojawia wielka konsternacja. Dlaczego?
Gdyby nam było łatwo pójść za tym przykazaniem, to prawdopodobnie nikt by nie był skonsternowany. Ale właśnie dlatego, że nie jest łatwo, ludzie zaczynają stawiać pytania i kontestować. A czego chce Chrystus? I czego chce Jego święty Kościół od dzieci swoich? Czy chce im po prostu ustawić jakieś absurdalne ograniczenia? Otóż nie. Kościół Święty, Matka nasza, idąc za nauką Chrystusa, chce wychować dzieci swoje do prawdziwej miłości. Do tego, żeby ktoś nie został zaślepiony przez pożądanie na samym początku, zwłaszcza w tym okresie zakochania, kiedy to jest takie bardzo proste i łatwe, ale żeby nauczył się dostrzegać w tej drugiej osobie właśnie człowieka, osobę, a nie przedmiot. I dla tej drugiej osoby nauczył się rezygnować z tego, co mu się wydaje w tym momencie tak bardzo dla niego przyjemne i konieczne i pożądane, ze względu na tą drugą osobę. Jeżeli w taki sposób narzeczeni przeżywają swoje narzeczeństwo jako pewnego rodzaju drogę poświęcenia, wręcz ofiary, do tego, żeby się nauczyć kochać, prawdziwie kochać, to w tym momencie oczywiście odczuwają pewną cierpkość. To nie jest łatwe dla natury skażonej grzechem pierworodnym. Ale właśnie tą drogą idąc, przygotowują siebie najlepiej do tego, ażeby potem w małżeństwie i życiu rodzinnym zaznawać prawdziwej słodyczy, ażeby ta droga uświęcenia, którą będą dalej podążali razem aż do śmierci, stała się dla nich nie tylko drogą krzyżową, ale również i drogą wielkiej przyjemności i radości. Ponieważ jeżeli ktoś w narzeczeństwie nauczy się kochać tą drugą osobę, nauczy się dostrzegać jej potrzeby, nauczy się cenić jej zdanie i dla dobra tej drugiej osoby nauczy się niejako składać na ołtarzu miłości swoje własne ja, i to dotyczy i mężczyzny, i kobiety, to wtedy niezależnie od tego, jakie przyjdą trudności, jakie będą kłopoty, ponieważ one będą zawsze, to zawsze również znajdą pewną drogę rozwiązania tychże swoich kłopotów. Stąd, moi drodzy, ten zarzut, który stawia się tutaj oblubieńcowi, Ten zarzut stawia się i Chrystusowi. Ale naprawdę, Bóg jest Bogiem i Bóg jest mądrością. Jeżeli Bóg mówi, a my nawet tego nie rozumiemy, to roztropnie jest posłuchać i uczynić tak, jak On każe. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn, a będziecie błogosławieni, a będziecie prawdziwie szczęśliwi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.